Nie tak dawno temu w pewnej szkole owoce, warzywa i mleko odgrywały bardzo ważną rolę.
Jądro nieczystości.
Na dzisiejszej lekcji omówimy wasze prace na temat programu dla szkół. Wyjmijcie je proszę z plecaków.
Patrz, Chrumasie, udało mi się odblokować kolejne lochy.
Uchol, nie teraz. Pani coś mówi.
Ucholu, może zaczniemy od twojej pracy?
Ja nie mam, przepani.
Co? Jak to nie masz?
Bo mi ten żółw mój zjadł.
Uchol, ty nie masz żółwia.
Bo potwór go zjadł.
Ucholu, to kolejna taka sytuacja. Daję ci ostatnią szansę. Jeśli do końca dnia nie przyniesiesz mi pracy domowej, dostaniesz nieprzygotowanie, a następnym razem będę zmuszona wezwać twoich rodziców.
Ale się porobiło.
Ucholu, rozchmurz się. Mamy przerwę śniadaniową. Dzięki programowi dla szkół możesz sobie schrupać swoje ulubione jabłuszko.
Albo wypić szklankę mleczka. Mrał.
Dzięki, zostanę przy jabłku.
Ucholu, co się z tobą dzieje? Przecież chwaliłeś się rano, że odrobiłeś pracę domową.
Oui, oui, pani Sowa ma rację. Ostatnio ciągle gubisz swoje prace.
Ja nie wiem, co się z nimi dzieje. Wrzucam je do swojej szafki, a potem nie mogę ich znaleźć.
Mon Dieu, coś tutaj dziwnie pachnie.
Ja nic nie czuję.
Miał ma rację. Ucholu, ten zapach dochodzi z twojej szafki.
Niemożliwe. Patrzcie.
Co to jest, Ucholu? To jakaś potworna jaskinia.
O mer, to stamtąd dobiega ten zapach.
Ucholu, kiedy ostatnio sprzątałeś swoją szafkę?
To trzeba ją sprzątać? Ja tam po prostu wrzucam swoje rzeczy.
Zajrzyjmy do środka. Może znajdziemy twoją pracę domową.
Ale tam nic nie widać. Jest zbyt ciemno.
Mam latarkę w telefonie. Żadna ciemność mi nie straszna.
Ucholu, to jest okropne. To są nie tylko twoje rzeczy, ale również kupa nieposegregowanych śmieci.
Przecież nie wyrzuciłem ich na trawnik. Tylko wszystkie składuję tutaj. Nie rozumiem, o co wam chodzi.
W życiu nie znajdziemy twojej pracy domowej w tym bałaganie.
Trele morele. Wystarczy, że się rozdzielimy. Sama wpadnie nam w ręce. Au! Ja już nie chcę odblokowywać kolejnych lochów.
Me, wracaj! To ten potwór, co zjada prace domowe.
Mhm. Taki sam potwór, co zjadł żółwia Uchola. Czyli nieistniejący.
Zobaczcie, to moja praca domowa. Dobra, mamy po co przyszliśmy. Uciekajmy stąd.
O nie, mój drogi. Teraz weźmiesz się za posprzątanie tego bałaganu.
Ale po co? Przecież mam już swoją pracę.
Jeśli nic nie zmienisz, to jutro zgubisz tu kolejną.
Nie przejmuj się, Ucholu. Przecież jesteś tu z przyjaciółmi. Pomożemy ci sprzątnąć.
Jesteśmy po drugim śniadaniu. Czuję moc warzyw i owoców. Damy radę!
O, przepraszam, ja czuję moc mleka.
No, został już tylko ten. Przesuń się, Chrumas.
Ani mi się waż. Popatrz, z ilu różnych odpadów jest sklejony twój potwór.
To co, mam go postawić obok?
Ucholu, rozbierz go na części i wrzuć każdą do odpowiedniego pojemnika.
Zobacz, widzisz ten nos z butelki? Wrzuć go do pojemnika ze szkłem.
Bardzo dobrze. Brzuch z torebki foliowej wrzuć do tworzyw sztucznych.
O, i wyrzuć proszę te śmierdzące okryski do pojemnika na bioodpady.
No dobrze, ale zaznaczam, że to moje pamiątki po najsmaczniejszych owocach, które dostaliśmy w ramach programu dla szkół. A co z tym? To jest szkło?
Nie, Ucholu. Ceramikę wyrzucamy do odpadów zmieszanych. Co to jest, Ucholu?
Ej, tak byście nie uwierzyli. To idzie do papieru. Halo, kolego? Nie zgubiłeś czegoś? Takie rzeczy wrzuca się do pojemnika na papier.
I ja tam z przyjaciółmi byłem, owoce, warzywa i mleko spożyłem, a co widziałem i słyszałem, w pamiętniku zapisałem.